Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Herod kazał pochwycić Jana i związanego trzymał w więzieniu z powodu Herodiady, żony brata swego, Filipa, którą wziął za żonę. Jan bowiem napominał Heroda: nie wolno ci mieć żony twego brata. A Herodiada zawzięła się na niego i chciała go zgładzić, lecz nie mogła. Herod bowiem czuł lęk przed Janem, widząc, że jest mężem prawym i świętym, i brał go w obronę. Ilekroć go posłyszał, odczuwał duży niepokój, a jednak chętnie go słuchał. Otóż chwila sposobna nadeszła, kiedy Herod w dzień swoich urodzin wyprawił ucztę swym dostojnikom, dowódcom wojskowym i osobistościom w Galilei. Gdy córka tej Herodiady weszła i tańczyła, spodobała się Herodowi i współbiesiadnikom. Król rzekł do dziewczyny: proś mnie o co chcesz, a dam ci. Nawet jej przysiągł: dam ci o co tylko poprosisz, nawet połowę mojego królestwa. Ona wyszła i zapytała swą matkę: o co mam prosić? Ta odpowiedziała: o głowę Jana Chrzciciela. Natychmiast podeszła z pośpiechem do króla i poprosiła: chcę, żebyś mi zaraz dał na misie głowę Jana Chrzciciela. A król bardzo się zasmucił, ale przez wzgląd na przysięgę i na biesiadników nie chciał jej odmówić. Zaraz też król posłał kata i polecił przynieść głowę Jana. Ten poszedł, ściął go w więzieniu i przyniósł głowę jego na misie. Dał ją dziewczynie, a dziewczyna dała swej matce. Uczniowie Jana, dowiedziawszy się o tym, przyszli, zabrali jego ciało i złożyli je w grobie. Oto słowo Pańskie. Piękne postacie wielkich świętych. W ostatnich dniach sierpnia Kościół stawia nam przed oczy jako wzór święta Monika, święty Augustyn wczoraj. Bardzo długo na jego temat mówiłem, dzisiaj będzie trochę krócej, chociaż ta postać Jana jest też bardzo piękna, ciekawa. Pan Jezus o nim powiedział, że jest to największy z proroków. Rolą proroka jest przede wszystkim przekazać wolę Boga aktualną na dany czas historyczny dla całego narodu. Rzadko prorok mówi indywidualnie, chociaż też tak się zdarzało. Bardzo często jego przesłanie odnosi się do narodu.
I często ma związek z przyszłością, chociaż prorokowanie nie polega na przepowiadaniu przyszłości, ale często prorocy albo mówią, że za wasze grzechy spotka was w przyszłości kara, albo dawał, prorocy dawali nadzieję na lepszą przyszłość, że ten ucisk wkrótce się skończy. Ale jakieś odniesienie do przyszłości było. A Jan jest nietypowy, bo Jan nie odnosi się w swoim przepowiadaniu do przyszłości, tylko do teraźniejszości. Właśnie na tym polega jego wielkość, że on jest tym jedynym, który nie powiedział: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Czyli już mógł wskazać na tego, którego wszyscy zapowiadali, że kiedyś nadejdzie. A Jan powiedział: oto już jest wśród was. To jest jego wielkość. Ale tak jak większość proroków za swoją misję yy, zapłacił najwyższą cenę. Niektórzy prorocy byli prześladowani, siedzieli w więzieniu. Jan, jak wielu jego, swoich jego poprzedników, oddało życie. I zobaczcie, że z powodu kobiety tak naprawdę, bo on upomniał króla i królową za związek cudzołożny, za łamanie szóstego Bożego przykazania. Ale zobaczcie, jakżeż różna reakcja. Król też upomniany, przecież to jest jedna z największych zbrodni, crimen lese majestatis, przestępstwo obrażenia władcy. To wszędzie jest karalne. We wszystkich kulturach, we wszystkich państwach jest taki przepis. Nie wolno lekceważyć czy pogarać, czy, czy bluźnić władcy, bo on jest reprezentantem całego narodu. Ale Herod nie miał zamiaru zgładzić Jana. Szanował go, może się trochę bał, ale szanował, uważał go za świętego. I nie doszłoby do śmierci Jana Chrzciciela, nawet wtedy, kiedy król został, po tym jak król został upomniany przez tegoż proroka. Francuzi mówią, że jest jakieś nieszczęście, jakieś zło się dzieje, to mówią cherchez la femme, szukajcie kobiety, bo gdzieś u podstaw tego nieszczęścia musi być kobieta. Tak mówią Francuzi, ja tylko cytuję. I tak rzeczywiście w tym przypadku się stało. To ona namówiła Heroda do morderstwa, do zabójstwa wielkiego proroka. A jakby jej niegodziwość była jeszcze większa, bo do tego celu wykorzystała własną córkę jako narzędzie.
Jako środek. To już jest naprawdę zwyrodniała matka, która robi takie rzeczy. Tak jak ta, która ostatnio wysyłała księdzu zdjęcia. Nagie zdjęcia własnej córki. To znacie ten przypadek spod Puław. No trudno sobie wyobrazić, jak to jest możliwe. Własna matka. Ale okazuje się możliwe. Natura ludzka jest zdolna do wszystkiego. A więc ta Herodiada, czy żona Heroda, nie działała w odpowiedzi na jakieś zło, zło, którego doświadczyła, bo Herod nie wyrządził jej żadnego zła. Tylko to była reakcja na prawdę, którą usłyszała. Prawdę o sobie. To jest bardzo trudne. I zobaczcie, że ludzie Kościoła mają różne słabości i grzechy, ale najczęściej nie za to są krytykowani i nienawidzeni, tylko za głoszenie prawdy. Za głoszenie prawdy. Historia ciągle się powtarza i tak będzie do końca świata. Ale co osiągnęła Herodiada? Przysporzyła Kościołowi męczennika, wielkiego świętego, który jest bardzo czczony na wschodzie. Zajmuje jakby w ikonostasie po Jezusie i po Matce Najświętszej zawsze pierwsze miejsce Jan Chrzciciel. U nas może na zachodzie, w Kościele Zachodnim nie jest tak czczony bardzo jak na wschodzie, ale też na przykład wiele katedr, bardzo zwróćcie, zwróćcie na to uwagę, moi kochani, wiele katedr nosi wezwanie Jana Chrzciciela, Jana Ewangelisty. Ja na świecie dużo podróżuję, wiele katedr takich spotykałem w różnych krajach. Najlepszy przykład Lublin. Jest katedra świętego Jana Chrzciciela i świętego Jana Ewangelisty. Błogosławiony niech będzie Bóg w swoich świętych. Obyśmy byli <clears throat> tak wierni swojej misji, która wypływa z chrztu i bierzmowania, jak dzisiejszy patron, święty Jan, i mieli odwagę bronić prawdy Bożej, bronić Bożych przykazań, Bożego objawienia dla dobra człowieka. Amen.